Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Sobota rano, godzina ósma, a my jedziemy kopać ziemniaki. Jest dosyć ładna pogoda, wczoraj też było ładnie, nie padało, temperatura była około trzydzieści jeden stopni, także cieplutko było. Dzisiaj prawdopodobnie też taka temperatura się utrzyma, zresztą <laughs> zobaczymy. Troszkę te pola obsychają, no bo jednak było tutaj już, powiem szczerze, tak pod wierzchem mokro, aczkolwiek w głębi niestety nadal jest sucho, piach, także tej wody brakuje. Dzień zaczyna się piękny, teraz słońce tak pięknie przebija i to jest chyba najpiękniejsza pora dnia, właśnie poranek. No i na polu mąż jedzie, tatuś już przyjechał, kopie tutaj kopaczką. To jeszcze nie są wykopki, kopiemy kombajnem. Generalnie kopiemy kombajnem Anną, ale tutaj na takie bieżące potrzeby wykopujemy kopaczką. Kopaczka stara jak świat, stała już, można powiedzieć, bezużyteczna gdzieś tam na samym... <laughs> Mąż tutaj trąbi. <laughs> Stała gdzieś tam zapomniana, no a teraz e, człowiek sobie o niej przypomniał. Ziemniaki są ładne, aczkolwiek powiem wam, że plon aż tak nie powala. No rok dziwny, dziwny, bo było z wiosny zimno, to wszystko stało, nie wiązało się, ale nie ma co narzekać. Trzeba chwalić i dziękować Bogu za to, co jest, bo naprawdę nie są one tutaj najgorsze, są dosyć ładne, porosły duże. No i tragedii nie ma, dla nas wystarczy na pewno. Kartofle są dosyć mokre, oblepione tutaj piachem, pod wierzchem, tak jak mówiłam, wilgoci jest, ale w głębi jest sucho. Zbieranie u nas zawsze szło w parach. Zbierało się do koszyków, które wyplatał dziadek i taki pan Gmyrek, o którym już kiedyś wspominałam. I dwie osoby zawsze były od koszów, koszowe tak zwane, które wysypywały te e, kartofelki z koszy. Rodzice tutaj tych kartofli sadzili zawsze bardzo dużo, po kilka hektarów. I tata miał funkcję kopacza. <laughs> Kopał te kartofle. Pamiętasz, tato, te czasy, nie?
Pamiętam, pamiętam.
To były wesołe czasy.
To wesołe, zawsze dużo ludzi zbierało u nas tutaj kartofle na polu. I kopaliśmy już końcem sierpnia, nie? I tak wiele osób zawsze się dziwiło, jak mówiłam, że końcem sierpnia, że to za wcześnie, że kartofle powinno się kopać we wrześniu. My kopaliśmy w sierpniu raz, że były jeszcze wakacje i młodzież przychodziła na zarobek, a dwa, one były suche, później wysypywało się je na kupę, stały około dwa tygodnie i dopiero szły do przebierania, także co miało zgnić, to zgniło. I kartofelki były, zostawały same takie najlepsze.
Jak w socjalizmie. Dwóch robi, dwóch stoi.
<laughs> A mówią, że czasy się zmieniły. <laughs> Nie zmieniły się, prawda, tatuś?
No prawda, prawda.
<laughs> Ja też idę zbierać, <laughs> żeby nie było, że jak w socjalizmie.
Jakoś się wybrać nie możesz.
Tylko kiedyś dziadek to był zdrowy, miał siłę i mógł robić, a był młody, a teraz już nie ma siły do zbierania.
A, dzi- a dzisiaj dziadek stoi jak ekonom nad nami.
No.
No,
No.
Dzia...
Ekonom musi być.
Dzia... Dyrektor, <laughs> jak to męża tutaj, siostrzeniec kiedyś na polu też była taka sytuacja, że zbierali kartofle, no i ten chłopak tak sobie stał, stał, miał akuratnie w tym dniu lenia i brat męża też stał, a ten chłopak tak patrzy i mówi: wujek, ale dwóch dyrektorów na jednym polu nie może być, idź zbieraj kartofle. <laughs> Tak samo tutaj dwóch dyrektorów nie może być, idę zbierać kartofle.
no czas najwyższy.
Biorę swoje wiaderko <laughs> i ruszam do, do zbierania.
Proszę uśmiech do kamery.
Męża uśmiech do kamery.
Ładnie się uśmiechać, proszę. O! O! Oj, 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 oj! Dziubusie! O, miu, miu, miu! Jakie gołąbki!
Aż mi się zakręciło w głowie z wrażenia.
Ojejciu, jejciu!
Dziadek, ty byś mógł podnieść, a nie nogą. Wygrzebał go.
Dziadziuś swoje już wyzbierał.
Oj, wyzbierał, wyzbierał. Żurawie krzyczą.
Pięknie.
Pięknie jest tam w oddali. Tutaj jeszcze przed chwileczką kropelki rosy z nocy błyszczały. Wyglądało to jak miliardy diamentów. Teraz już to obsycha. Ale ten klęgor żurawi jest niesamowity. W ogóle teraz odgłosy tutaj, takie odgłosy poranka, zapach tej przekopanej ziemi jest fenomenalny wręcz. A teraz fenomenalna za chwilę będzie kawa w domu.
Tak będzie.
A kto ją zrobi? Mężu, ty chyba, co?
Będziesz ty piła. Nie bij mnie po głowie, bo będziesz miała głupie dzieci tylko.
Nie. Mamy i nie jest głupia.
Widocznie mnie przedtem nie biłaś.
Chyba ją wzięło na amory.
Widzisz, widzisz, jaka kobieta jest silna.
Nie mam siły ci oddać.
Na amory ją wzięło w kartofle.
Ty byś mi nie oddał.
To już jest przemoc.
To co?
Ale jak to jest, dotknij go paluszkiem i się przewraca.
Trzeba niebieską kartę założyć.
Dalej tam się nie będzie kopać.
Nie, dosyć.
Nie.
Nie, dzisiaj to.
Dosyć na dzisiaj.
To, to... Że sobie je sam zbierał.
Koniec.
To, co miało być pozbierane, to na dziś jest pozbierane. I kartofle, no tak jak widzicie, nie są małe, one są duże, są bardzo naprawdę ładne, tylko że pod krzakiem nie ma ich tak dużo jak po inne lata. No niestety rok ten jest dosyć dziwnym rokiem, takim yy, można powiedzieć niesprzyjającym. I tutaj i tak cud, że takie kartofle mamy na tą suszę, ale też wielokrotnie podkreślam, że tutaj jest pole takie, że ono tą wilgoć gdzieś zatrzymuje, jest utrzymane w bardzo dobre, dobrej kulturze. Tutaj jest stosowany obornik kompostowany, są stosowane poplony w dużych ilościach i ono tutaj bardzo ładnie nam tą wilgoć zatrzymuje. Obok jest mój ogród. E, kartofle zarosły, pewnie wielu się spyta, dlaczego takie ziele. My tutaj nie opryskujemy ziela, zwalczamy mechanicznie i przed Wigilią spisujemy sobie dni od Łucyi do Wilii.
I powiem Wam, że to się w dziewięćdziesięciu procentach pokrywa. Widzieliśmy, że będzie susza, tak żeśmy obserwowali też później już i z wiosny przyrodę. Patrzyliśmy, jak zachowują się pola i to było do przewidzenia, że będzie susza. Te kartofle mogą nam wyschnąć, ugotować się później w trakcie upałów. I ostatni raz podarowaliśmy sobie tutaj opielanie mechaniczne kultywatorkiem, po to właśnie, aby wyskoczyło zachwaszczenie i ono raz, że tutaj wykwitł rdest, miały pszczoły bardzo duży pożytek, dwa, okryło nam ziemię przed tymi upałami i kartofle dzięki temu nie pogotowały się, one nie porobiły się takie z czarnawymi plamkami właśnie od słońca. Także tutaj tak troszeczkę żeśmy, można powiedzieć, przechytrzyli tą naturę. Chłopaki już jadą, czyli co? Czas na kawę. <laughs> Jedziemy z mamusią robić kawę. Kartofle wykopane, przebrane. Dzień już tutaj zdążył dobiegać końca i zobaczcie, jak teraz przepięknie tutaj niebo wygląda. Jakie są fantastyczne chmury tutaj na niebie, rozgrywa się prawdziwy spektakl. Słychać świerszcze, delikatnie powiewa wiatr. Jest pięknie, jest po prostu przepięknie. Celowo nie używam dzisiaj mikrofonu, z tego względu, abyście słyszeli tutaj wszystkie odgłosy pracy, przyrody, żebyście mogli poczuć w tym filmie to, co czuję ja każdego dnia tutaj będąc. Szkoda jeszcze tylko, że nie możecie poczuć tego, co ja czuję tutaj zmysłem powonienia. Jakie tutaj są zapachy. Jest pięknie, po prostu pięknie. I tak na koniec będę się już z Wami żegnać, ale jeszcze na koniec chciałam Was zaprosić na kanał Esiok do Artura, który to również przeszedł na uprawianie warzyw ekologiczne i dzisiaj wrzucił odcinek, pokazuje cebulę, jaką wychował, uprawił właściwie, jakiej się dochował naturalnymi sposobami, bez użycia chemii. Także tu w tym momencie, Artur, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam i gratuluję Ci, że zechciałeś sięgnąć po naturalne metody, odejść od chemii. Brawo, Artur. Pozdrowienia dla Ciebie i dla Agaty i zapraszam Was wszystkich na kanał do obejrzenia, jakie właśnie ma Artur plony. Link będziecie mieli w opisie, także kliknijcie sobie palcem w tytuł i możecie zobaczyć, jakiej cebuli się Artur doczekał. A ja się z Wami żegnam. Życzę Wam radości, zadowolenia, uśmiechu i takich widoków, jakie mam ja.
Trzymajcie się, do następnego.